Przyjechaliśmy do miejscowości Janem, nad Oldenburgiem, nad Bremą, żeby tak bardziej szczegółowo. Autopunkt Schweiburg. Przyjechaliśmy do tego Opla Astry z dwa tysiące siedemnastego roku. Pierwsza ręka, jeden właściciel, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje auto. stupięćdziesięciokonne turbo, benzyna. No na tą chwilę się prezentuje się całkiem nieźle, ale co dalej, to musimy auto otworzyć. Niestety otwierają dopiero od dziewiątej, czyli jeszcze mamy pół godziny i za pół godziny jak przyjadą sprzedawcy, będziemy mogli auto obejrzeć sobie szczegółowo. Właśnie wróciliśmy z Wydziału Komunikacji Nordham, gdzie udało nam się dzisiaj rano jeszcze termin na dziesiątą dwadzieścia pięć zrobić. Także po zakupie samochodu zdążyliśmy jeszcze do Wydziału Komunikacji, załatwiliśmy tablicę, jak widzicie, pięciodniowe, ważne do dwudziestego drugiego sierpnia. I za chwileczkę będziemy mogli wyruszać do Polski. No troszeczkę mniej, trochę drogi jest, bo do samej granicy około sześćset kilometrów, później jeszcze do Poznania sto siedemdziesiąt. Także troszeczkę jazdy przed nami. Tapicerka materiałowa. Taki przód, jak i tył. Siedziska, materiał foteli w bardzo dobrym stanie. Jak na Opla Astra bardzo dobrze wyposażony samochód. Nawigacja, tempomat, aktywny tempomat, zestaw głośno mówiący, asystent pasa ruchu. Samochód też może jeździć w trybie sportowym. Start, stop. Czujniki cofania z przodu i z tyłu. Także naprawdę bardzo solidnie wyposażony samochód. No i oczywiście kierownica wielofunkcyjna, Bluetoothem, kierownicą. W środku auta nie ma żadnych uszkodzeń, żadnych rzeczy, które by drażniły. Wszystko wygląda w stanie takim, no jak cztery lata i sto tysięcy. Także naprawdę bardzo, bardzo dobry samochód.
Tak się prezentuje sto pięćdziesięciokonny turbo. Wszystko w środku oryginalne. Tu jest informacja o ostatnim serwisie. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego przy dziewięćdziesięciu pięciu tysiącach wymieniony olej. Lampy. Lewa, prawa strona oryginalne. Z przodu żadnych śladów napraw. Standard techniczny, że samochód, no, jest samochodem bezwypadkowym. Drobne nieścisłości yy, pojawiły się przy zakupie samochodu, bo oczywiście lekko zostaliśmy wprowadzeni w błąd. Samochód miał być, yy, miał mieć jednego właściciela i miał, ale w Niemczech, a okazuje się, że w maju dwa tysiące osiemnastym samochód dopiero przyjechał do Niemiec, yy, najprawdopodobniej z Francji, bo książki serwisowe są francuskie, więc rok i cztery miesiące auto było zarejestrowane we Francji. Yy, już tutaj drobne przekłamanie. Auto miało być w stanie idealnym, no hamulce z przodu niestety za jakiś czas będą musiały być zrobione i to komplet tarcze i klocki. Rabatu nie ma żadnego. dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kosztował samochód i sprzedający stwierdził, że cena jest za ten samochód, za ten egzemplarz bardzo dobra. Niestety muszę przyznać, że miał rację akurat w tym punkcie, ale negocjacji w ogóle nie podjął. Nawet dziewięć euro, dziewięćdziesiąt dziewięć euro, no w ogóle nic nie wchodziło w rachubę. Stąd no, kupujący, chcąc nie chcąc, widząc dobry egzemplarz, no postanowił zakupić auto i zapłacił te dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Nordham, Wydział Komunikacji dodatkowo też nam niespodziankę przyprawił, bo tablicę, w życiu jeszcze tyle za tablicę nie zapłaciliśmy, trzydzieści osiem euro, pięciodniowe tablice, trzydzieści osiem euro, no coś niesamowitego. Kroszkę, firma Kroszkę, jedna budka w całej miejscowości i koszą po prostu jako monopoliści. trzydzieści osiem euro. Niesamowita umowa. No a tak poza tym reszta w standardzie. Jedziemy teraz auto zatankować, bo niestety zbiornik jest praktycznie pusty i będziemy mogli sobie spokojnie startować do Polski. Ceny paliwa, diesel jeden trzydzieści osiem, super, czyli za dziewięćdziesiąt pięć ich jeden sześćdziesiąt dwa. Bardzo drogie paliwo, nawet w Niemczech. No i tak się prezentuje nasza Astra w ruchu.